Cześć, jestem Łewap. To mogliście słyszeć na moich trzech filmach. Wiem, ogromna liczba, ale w tym roku chciałbym to zmienić, żeby to nie były trzy filmy, tylko nie wiem, z pięćdziesiąt. Zobaczymy. I dziękuję za taki pozytywny odbiór, ponieważ na pierwszym filmie jest prawie cztery i pół tysiąca, na drugim ponad pół tysiąca, a na trzecim prawie tysiąc. To są ogromne liczby. Dziękuję również za tyle komentarzy. Pamiętajcie, żeby pisać komentarze, bo mi to pomaga zobaczyć, co robię źle. I to też powiększa te zasięgi, co dla mnie jest aktualnie bardzo ważne jako mała osoba na YouTubie. I dziękuję również za sto subskrypcji. Dla mnie to jest duża liczba i chcę was zachęcić, ponieważ powstały dwa inne kanały, o których pewnie nie słyszeliście, jeśli mnie nie śledzicie. A raczej mnie nie śledzicie, bo nie ma czego. Więc zapraszam was na Łewapa, gdzie publikuję muzykę, i na Enduro, gdzie publikuję Enduro po prostu, no, ciężko się nie domyśleć. Chcę was również zaprosić na mój serwer Discord, który chciałbym w końcu otworzyć, a to się strasznie przyciąga. Po pierwsze, nie chce mi się, po drugie, bardzo mi się nie chce, to są dwa główne powody dlaczego, ale no, może kiedyś. I też yy, założyłem Instagrama, gdzie was yy, bardzo ciepło za- zapraszam.
Easy.
Yy, Instagram to raczej nie będzie tajemnicą, że to jest Łewap trzy pięć pięć i tam będę publikował trochę mojego lifestyle'u, czyli tak jak, no, tego, czego jest Instagram. Aktualnie tam jest parę zdjęć, które według mnie, niektóre z nich po prostu ma dzieło sztuki, niektóre trochę słabsze, no.
Easy.
Obczajcie, zobaczcie, lajka zostawcie, serduszko, przepraszam. Em, no i tego. Dziękuję za to, że oglądacie.
Easy.
Do zobaczenia.
Easy.